20. kolejka pierwszej ligi koszykarzy. Witamy serdecznie. Hala przy Grunwaldzkiej w Toruniu. Siden, Polski Cukier Toruń, białe stroje kontra UMKS Kielce, drużyna, która no, na pewno do faworytów tegorocznych obecnych rozgrywek się nie zalicza. Przedostatnie miejsce w tabeli. Toruński zespół po 19 kolejkach na miejscu ósmym, na pograniczu tych playoffów, tego planu chyba minimum na ten sezon, chociaż no, wydawało się, że przed tym sezonem Polski Cukier będzie walczył o jednak dużo wyższe miejsce niż w tej chwili obecnie zajmowane. No ale popatrzmy, jesteśmy na początku drugiej kwarty tego spotkania. Prowadzenie Sidenu z UMKS-em Kielce 29-22. Dwa punkty rzucone przez drużynę gości w drugiej kwarcie już na samym początku, no ale to jest ciągle pierwsza minuta drugiej kwarty. Przy obecnym kalendarzu, jak już no, w zasadzie 2/3 sezonu zasadniczego mamy za sobą, torunianie nie za bardzo mogą sobie pozwolić na jakieś wpadki, no wpadki na własnym boisku to już zupełnie. Przydałoby się jeszcze jakieś zwycięstwo na wyjeździe, żeby mieć pewne miejsce w czołowej ósemce, bo w tej chwili to jest naprawdę tak na pograniczu. Przed momentem znowu punkty Piotra Śmigielskiego, kontratak Aleksander Perka. No na takie akcje Olka Perki w zasadzie i co rusz to powtarzamy przy okazji każdego spotkania w Toruniu. To czekaliśmy tutaj od początku sezonu. Znowu jest 12 punktów przewagi, 41-29, ale już 10 punktów po tym celnym rzucie Artura Kijanowskiego. 4 minuty 40 sekund do końca drugiej kwarty. Szpyrka, Aleksander Perka, Piotr Śmigielski. No i Szpyrka. Tutaj duża pomyłka. Niespełna 4 minuty do końca meczu i Marcin Wróbel. No i teraz Wróbel pokazał, dlaczego jest skutecznym graczem, średnio zdobywającym najwięcej w UMKS-ie Kielce punktów. Znowu ta ostatnia kwarta jakoś tak w popularnym spożywczaku niczym szczególnym tutaj pięknym basketem Nie jest okraszona, ale wreszcie jakaś zespołowa akcja, wreszcie coś ciekawego, wreszcie przegląd sytuacji pod koszem, wreszcie punkty Bartosza Bochno, można powiedzieć, 76-59, 17 punktów przewagi Sidenu i ostatnie dwie minuty meczu. Paweł Bacik, trochę na siłę, Kijanowski, no tam nie miał szansy znalezienia Rafała Króla w żaden sposób. No ale UMKS to jest drużyna, która ma na koncie 4 zwycięstwa. Chociaż na koniec, brawo, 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 jeszcze raz brawo. Pokarani teraz Kielczanie za no troszeczkę niepierwszoligowy poziom, co tu dużo mówić. Jest 21 punktów przewagi na minutę 17 do końca. No więc mocno, mocno nadrobili gospodarze. To już jest absolutna końcówka tego spotkania. No więc w czwartej kwarcie oglądaliśmy jednak wreszcie jakieś punkty i to zdobywane po efektownych akcjach i seriami, ale w ostatnich 2 minutach w zasadzie koniec spotkania. Siden wygrywa pewnie. Siden wygrywa tutaj 82-64 z ósmej pozycji. Na pewno toruńska drużyna w tabeli nie spadnie, no a jest zdecydowana szansa i okazja na awans, ale tej środek pierwszoligowej tabeli wygląda w ten sposób. Różnice dosłownie jednopunktowe, więc jedna porażka, jedno zwycięstwo może przesuwać drużynę o kilka pozycji w górę, o kilka pozycji w dół, więc tutaj nie ma miejsca już na przykre niespodzianki, jeśli Siden chce grać w playoffach. Dzisiaj Polski Cukier Siden Toruń wygrywa z UMKS-em Kielce 82-64 w kwartach 29-20, druga przegrana przez Torunian 18-20, trzecia po przerwie wygrana 21-12 i na koniec gospodarze rzucają 14 punktów przy 12 UMKS-u Kielce. Indywidualnie dla Sidenu najwięcej punktów po 19 Aleksander Perka i Jacek Jarecki. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy na nasze kolejne relacje ze spotkań koszykarzy Polskiego Cukru Siden Toruń. Do usłyszenia, do zobaczenia.